Nie milkną medialne doniesienia na temat środowego półfinału Pucharu Polski na płaszczyźnie wojewódzkiej między krośnieńską Tęczą a Stilonem Gorzów. Bez wątpienia będzie to spotkanie podwyższonego ryzyka. Krośnieńska policja zaopiniowała, aby ze względów bezpieczeństwa mecz odbył się na innym obiekcie lub bez udziału zorganizowanej grupy kibiców gości.
Zgodnie z zaleceniami policji nie mamy stadionu przygotowanego jeszcze na stricte takie, na grupy zorganizowane przyjmowania kibiców drużyny gości, a wiadomo, że kibice, pseudokibice powiedzmy Stilonu Gorzów są po prostu niesforni, nie? I tutaj takie obawy były.
Zarówno kibice, jak i piłkarze Tęczy nie wyobrażali sobie, aby spotkanie nie zostało rozegrane w ich rodzinnym mieście. Sprawa znalazła swój finał w czwartek. Tęcza w roli gospodarza podejmie Stilon na krośnieńskim obiekcie. Spotkanie odbędzie się jednak bez udziału zorganizowanej grupy kibiców z Gorzowa.
Po wymianie naszych pism między Komendą Policji, Lubuskim Związkiem Piłki Nożnej i przy współudziale Urzędu Miejskiego jesteśmy gospodarzami meczu 13 o godzinie 17, ale bez udziału kibiców zorganizowanej grupy kibiców drużyny Stilonu Gorzów. Są zalecenia i to jest w przepisach, w regulaminie, że musimy przyjąć przedstawicieli drużyny gości, czyli działaczy, oficjalnych przedstawicieli klubu Stilon Gorzów w liczbie 15, do 15 osób i muszą imienną listę przedstawić tutaj do naszego klubu 3 dni przed meczem.
Nie oznacza to jednak, że kibice z Gorzowa nie zostaną wpuszczeni na stadion. Chodzi jedynie o grupę zorganizowaną, którą zgodnie z procedurami klub musiałby wcześniej zgłosić wraz z imienną listą jej członków i wysłać do zarządu Tęczy. Teraz takiej możliwości nie ma, a trybuna dla gości, w której zazwyczaj zasiadają takie grupy, zostanie zamknięta. To jednak nie wszystkie środki bezpieczeństwa, jakie zostaną podjęte. Obiekt zabezpieczą siły porządkowe, a także wynajęta, licencjonowana firma ochroniarska. W razie ewentualnego zagrożenia bezpieczeństwa interwencje podejmą również funkcjonariusze policji. Dodatkowo w dniu meczu będą oni wraz ze Strażą Miejską prowadzić patrole na terenie miasta. Mecz ze Stilonem już w najbliższą środę o godzinie 17.